O, patrzcie jak pięknie. Teraz trzeba zrywać podłogę, ale jedną ręką się nie da. Preinfuzja, co nie? 30 sekund i dolewamy resztę. Dzień dobry. Chociaż czy dobry, to się jeszcze okaże. Ale chyba dobry, co? Dzień sobie mija i jednak byłem zbyt optymistyczny rano, bo wcale nie jest taki dobry. No ale taki live. Ja siedzę teraz, słuchajcie, i pakuję tutaj rzeczy, które widzowie na naszym live'ie czwartkowym powygrywali. Wysyłam takie poduszeczki Pranamat devstyle do masażu, takie glutki do czyszczenia klawiatury, świeczuszki devstyle piękne, zapachowe i zakładek trochę. No i trochę tego wysyłania <laughs> jest. Chyba tego wszystkiego nie wystarczy, będę musiał jechać do biura po zapas. No ale tak to. A i zapomniałem jeszcze, przecież miarki nasze też mamy takie fajne. Rozwijaj się z nami, devstyle.pl. Alternatywą dla tego hasła na gadżet był papier toaletowy, ale jest miarka i jest super bardzo. Nic mi dzisiaj nie idzie i tylko do pakowania się nadaje, więc pierwsza partia pójdzie, resztę wyślemy zaraz już po wizycie w biurze. Ten paczkomat taki bez klawiaturki, apkomat tak zwany, to strasznie przykry w użytkowaniu. Stałem chyba z 17 godzin, żeby nadać latem 4 paczki, bo jakoś wolno bardzo mieli. No ale dziś nie oczekuję niczego dobrego od tego dnia. Chociaż w sumie kampania idzie dobrze, prawie 1,5 miliona już mamy. I o przedsprzedaży właśnie dzisiaj troszkę poopowiadam zaraz. No muszę sobie troszkę o tutaj o tak pobyć. Przy tej okazji porozmawiamy. Więc jak wiecie, trwa teraz u nas przedsprzedaż Domain Drivers od czwartku. Mamy dzisiaj piąty dzień przedsprzedaży. Jest chyba 1 450 000 aktualnie na koncie. Teraz jak wychodziłem z domu. I to sobie leci bardzo ładnie dalej. Przedsprzedaż oznacza oczywiście, że produktu jeszcze nie ma. Produkt będzie gotowy za około półtora chyba miesiąca, teraz się tworzy. I za półtora miesiąca wypuścimy pierwsze lekcje. To, co jest charakterystyczne dla naszych przedsprzedaży, to to, że na stronie nawet nie ma oferty. Nie zależy nam na tym, żeby teraz wszyscy kupili. Oczywiście jak największy wynik to jak najbardziej. Natomiast nie zależy nam na tym, żeby wszyscy kupili, bo jak wszyscy kupią teraz, kiedy jest naprawdę tanio, to kto kupi później w cenie docelowej, właściwej, co nie? No i teraz kampania, to jak zwykle u nas kampania w większości opiera się na mailach sprzedażowych, które pięknie piszę i potem one trafiają do naszych odbiorców, a dodatkowo jeszcze chłopaki będą w jednym podcaście na temat DRD niedługo i wykupiliśmy reklamę w jednym bardzo poczytnym newsletterze w branży IT, innym niż nasz. I tym razem nieco nietypowo podszedłem do sprzedaży na live, który był we czwartek. Część z Was pewnie go widziała. Wyszło naprawdę super, ekipa na miejscu zrobiła świetną robotę, jeśli chodzi o całą realizację techniczną.
Natomiast tam zrobiłem trochę inaczej niż zazwyczaj, gdyż zazwyczaj webinary wyglądają tak, że jest jakaś tam część merytoryczna, powiedzmy godzinka, potem jest mój pitch sprzedażowy, który trwa różnie, czasem pół godziny, czasem nawet dłużej, a potem robimy Q&A. No i to jest taka standardowa formuła webinaru. Tutaj natomiast zdecydowałem, że moich tych telezakupów mango tak zwanych będzie mało i tego było raptem może niecałe 10 minut. Myślałem, że będą 4 minuty, nie wyrobiłem się. Natomiast przedstawić ofertę trzeba było tak, żeby w ogóle ludzie wiedzieli tak naprawdę co sprzedajemy i co oni kupują. A że rezultat jest niebywale satysfakcjonujący, no to o tym doskonale wiecie. Nie oznacza to bynajmniej oczywiście, że pitch sprzedażowy nie jest potrzebny na webinarach, bo jest zdecydowanie. To oznacza miliard różnych innych rzeczy, natomiast nie będziemy się dzisiaj przez to przekopywać, bo ja sam sobie jeszcze do końca nie mam tego poskładanego w głowie. Będę sobie to składał, jak się zakończy kampania. No i na tym live zagraliśmy tak dość ryzykownie, bo zamiast tego długiego pitchu sprzedażowego mieliśmy specjalnego gościa, czyli Briana Eryka II Drażińskiego, czyli Pilo w swoim nowym wcieleniu. Skąd Brian czerpał wiedzę?
Z wnętrza. Sam dla siebie jestem mentorem.
Skąd, jak doszedłeś do tej formy?
Myślę, że to jest pewna kwestia jakiegoś namaszczenia. Czy widziałeś, żeby kiedyś ktoś tak wytłumaczył w takiej procedurze agregaty? Ja nie widziałem. Znaczy widziałem, u mnie. Dla mnie niezrozumiałe jest, po co ktoś miałby kupić to szkolenie, jeżeli jest moje konto na Instagramie.
Wyszło to rewelacyjnie, bardzo zabawnie. Nawet wyciąłem specjalnie część tego live'a właśnie z Brianem i wrzuciłem w internety pod tytułem Brian niszczy autorytety polskiego IT. No wyszło to świetnie. Natomiast spokojnie, spokojnie my sobie zdajemy sprawę, że tam ma być przede wszystkim merytoryka, a takie smaczki humorystyczne pododawane, one po pierwsze będą zwiększały zaangażowanie, po drugie są świetne przy promocji, po trzecie chłopakom łatwiej się ten materiał przygotowywało z racji tego, że mogli się tak troszkę pobawić, ale wiemy, że 95% materiału to będzie czysta nauka, czysta wiedza, czysta edukacja. A takie smaczki bardzo, bardzo się przydadzą. Czegoś takiego jeszcze po prostu nie było. Aha, no i w tym miejscu muszę powiedzieć, nie wiem czy tu o to mówiłem, na pewno każdemu odpisuję zgodnie z prawdą, na Instagramie też to pokazałem, jak dostaję jakieś gratulacje za tę akcję, to muszę powiedzieć, że to w ogóle nic nie ja. Nawet do końca nie wiedziałem, co chłopaki szykują, to wszystko tylko i wyłącznie ich inwencja. Brian i Marian to są postaci stworzone w 100% przez Kubę i przez Sławka. Tutaj bardzo bym chciał się pochwalić, że to jakiś był mój pomysł czy inicjatywa, ale nie, tak absolutnie nie było. To tylko chłopaki i gromkie brawa za to, bym teraz to nawet zabił, ale jedną ręką się nie da. A właśnie w lesie. Czy słychać, jak drzewo upada, jeśli nikogo w lesie nie ma? Tak to chyba było. I tak się klaszcze? Jezu. A sprzedaż bardzo dobrze, że idzie dobrze. Wczoraj mi się zjarał iPad w nocy. O, tu wstawię filmik, jak nie zapomnę. Tak się swajczył, kurde, normalnie dym z iPada leciał. Pewnie będę musiał kupić drugi, więc dobrze, że sprzedaż idzie dobrze. Jak już rzekłem, tak jak powiedział Brian, trzeba wiedzieć, bo ważne jest, żeby wiedzieć, co jest ważne. Poza tym, że sam jest swoim <laughs> własnym mentorem. No i wiadomo, że lepiej, jak jest lepiej, nie?
No dobra, wsiadam do swojego czarnego giganta i jedziemy do biura. Tam jest akurat nieciekawie, ale dziś już gorzej i tak nie będzie, to można równie dobrze tam się powkurzać trochę też. Po drodze jeszcze, żeby chociaż coś jedno pozytywne dzisiaj było, to zapisałem się do lekarza na jutro. Będziemy robili bilans starego człowieka, bo wieki nie byłem. Jezus, 10 lat nie byłem u lekarza. Czas zobaczyć, co tam dzieje się, czy jest ok wszystko, czy też nie. Oj, bardzo dawno tu ze mną nie byliście, co? Przy tej skrzyczącej, stukającej bramce. No i nie ma czego żałować, szczerze mówiąc, nie ma czego żałować, bo zaraz zobaczycie, co tu dzieje się. A, fujka, fujka. Co tu dzieje się? Tutaj w biurze było zalanie w połowie stycznia. O stąd o woda chlupotała, o tak do góry. Mnie tu przez tydzień nie było, więc tu sobie się pięknie pozalewało. Wszystko wsiąkło w dywany, które trzeba było wyrzucić. Teraz trzeba zrywać podłogę i kłaść od nowa, osuszyć cały ten beton. I jest masakra. I czekam od miesiąca na odszkodowanie, bo to nie moja wina, tylko spółdzielni. I niech oni płacą mi za to wszystko teraz, nie? Tak, tak, tak. No ale stoją sobie tutaj wszystkie rzeczy potrzebne. Tu mamy cały karton glutków, tu mamy cały karton świeczek, tam są poduszki, tutaj jest co? Co to jest? Co to jest? Miarki, miarki nasze, o. Kartony dobroci. No i właśnie będę je pakował i wysyłał. A jak się będziecie zastanawiać, ci co dostaną te gifty, kto to tak pięknie zapakował, to ja sam osobiście, o proszę. Samo się pakuje tu w śmierdzącym pleśnią pomieszczeniu, więc jak się poświęcam, ja sam. Jeszcze każdy dostanie zakładki gratisowo, tam gdzie się zmieszczą, tam gdzie się zmieszczą. I mamy jeszcze, o też pokażę właśnie, herbatniki na naszej promocję naszej platformy DevBytes, ale nie wiem, czy one jeszcze będą dobre. Herbatniki devbytes.pl. O, strasznie fajne, co? Pasują i w ogóle one dobre? Chyba dobre mogą być, nie wiem. Kruszą się jak dobre. No dobra, spakowane i spadamy. O, patrzcie jak pięknie. Ha! Jak Mikołaj. Szczerze mówiąc, gdybym wiedział, że to tyle zajmie, no i gdyby nie był dzisiejszy dzień, co i tak tylko to jestem w stanie robić. Gdybym wiedział, że to tyle zajmie, to nie wiem, czym rozdawał takie rzeczy, jakbym musiał to sam pakować jeszcze raz. A na poprawę humoru jeszcze odpaliłem sobie tutaj laptopa i mamy, proszę bardzo, 726 sztuk sprzedanych, 1 450 000 ponad, więc dziś to może nie już, ale jutro półtorej bańki pęknie. Bardzo dobrze. A właśnie, jeszcze jedna rzecz. Przy okazji Domain Drivers mówię, że pierwsze osoby, które kupią w przedsprzedaży Domain Drivers, dostaną świetny gift od nas. Ten gift to jest niespodzianka, to nie jest nic z tego, co teraz tutaj pokazywałem, to jest coś zupełnie, zupełnie innego, trochę nawet odjechanego może. I dziś rano w mailu zdradziłem, ile tego mamy, więc mamy tego giftu 1000 sztuk, więc jeszcze niecałe 300 zostało, więc jeśli ktoś chce, to trzeba spieszyć się troszkę. A gifty będą wysyłane po 1 marca. Jestem bardzo ciekaw, jak zostaną odebrane.
<laughs> To coś naprawdę fajnego. Trochę tam pobyłem, już łeb boli od tego smrodu i tak najgorzej to ma pani pode mną, bo jej strasznie kapie z sufitu i tam już powychodziły różne brzydkie rzeczy na suficie przez te półtora miesiąca, kiedy ja nic nie robiłem, żeby naprawić te wszystkie szkody, ponieważ czekam cały czas na ubezpieczyciela. Zmuła, zmuła, współczuję. No brawo, ja ponadawane, chyba cały paczkomat zająłem. Ciekawe, czy ktoś tam siedzi z kamerką i się śmieje, jak mi się otwierały drzwiczki cały czas. Kurde, w tym końcu i musiałem od ekranu latać. W tę i z powrotem. Ale dobrze, brawo my. A jak taki z dupy dzień polepszyć? Spróbujemy Diuna 1 w kinie. Bardzo lubię książkę, jestem wielkim fanem. Mam nadzieję, że film też będzie spoko. Bo mi, szczerze mówiąc, umknęło, jak był poprzednio w kinie. Więc dobrze, że wrócił. Wrócił, tak, właśnie. No dobra, to było naprawdę dobre. Czekam na drugą część. Mam chyba, kurde, popcorn w butach. <laughs> Jeżdżę nim już od prawie pół roku, a za każdym razem, jak wyjeżdżam do galerii, to się zastanawiam, czy się zmieszczę, czy się nie zmieszczę. <laughs> Taki urok bardzo duży. I to samo jak się jedzie i tu wiszą te znaki. Stuknę w któryś, czy nie stuknę? O, jeszcze na... Nie. O, zobaczcie, uwaga, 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 o, jest cała kolekcja i lokowanie produktu, of course, cała kolekcja obecna od lat, więc cieszę się, że dziś to zobaczyłem. A teraz jeszcze trzeba napisać mailing na jutro o Domain Drivers, trzeba zmontować tego vloga i jedną stronę poprawić, bo jutro wychodzi ze mną wywiad na pewien temat, a strona nie jest na to gotowa, więc jeszcze chwilka pracki i spaćku i niech ten dzień się już kończy. A jeszcze na koniec zobaczmy status. Brakuje 12 zamówień do 1,5 miliona, więc no ładnie, ładnie, co tu dużo gadać. I dziękuję za dziś. Dzisiaj humor taki se, więc tu nastrój też był taki se. Jak wam zepsułem, to trudno, zdarza się. Zawsze tutaj na tym vlogu pokazywałem, że czasem jest dobrze, czasem jest niedobrze, ale w końcu będzie dobrze, tylko że już nie dziś. <laughs> Dzięki, na razie i do zobaczenia. Cześć.